Jestem mega zmotywowany, bo, bo długo czekałem na podpisanie tego kontraktu, więc, em, więc na pewno e, wniosę dużo takiej pozytywnej radości, bo, bo sam bardzo, bardzo się cieszę, że podpisuję z Będzinem kontrakt. Nie chciałem odpocząć od siatkówki, propozycje były, ale taki niefortunny zbieg e, zdarzeń, że ja czekałem na jedną ofertę w Turcji, em, która no, później znikła e, poprzez sytuację ekonomiczną tego kraju, także em, odrzucałem propozycje, znaczy nie przyjmowałem propozycji z polskich klubów, e, bo czekałem tam i się nie doczekałem. Jestem tutaj już piąty dzień na treningach i, i bardzo często to trener wspomina, że e, siatkówka, jaką gra drużyna, jest, jest to siatkówka bardzo fajna, e, ale zawsze brakuje tego czegoś, żeby tą kropkę nad i postawić. Także e, wydaje mi się, że w, w najbliższych meczach będziemy w stanie tą kropkę nad i postawić, bo nawet na treningach e, nasz poziom jest bardzo wysoki i, i widać taką radość u wszystkich z, z trenowania.